W piątek drugiego maja rozwiązujemy quizy filmowe i dzisiaj, jak widzicie, zaczynamy od Moviedle z tego względu, że jest dosyć wcześnie i Cinematrix e, potrzebuje czasu, żeby powstać e, z łoża i pojawić się każdego dnia, więc e, po prostu dzisiaj pominiemy i zaczniemy od jednosekundowego streszczenia filmu wizualnego, którym jest właśnie Moviedle. Ok, i tutaj od razu było, nie chcę powiedzieć, że łatwo, ale widziałem to słówko Riggs, było czarno-białe i charakterystyczne ujęcia, więc Casablanca od razu pasuje. Framed. Kadr z filmu, zgadujemy jego tytuł. Coś eksploduje. To nie jest Mroczny Rycerz, ale w tym kierunku chciałbym <coughs> chciałbym spoglądać. Man v Superman. Czyjaś twarz jest skanowana. Dark Knight Rises. <coughs> Nawet, nawet nie ma na liście. Dobrze, to inaczej. The Batman. Nie pamiętam, czy ja w jakim filmie jaka twarz była skanowana. Uuu, mamy Javiera Bardema. Javier Bardem w... Piszemy No Country for Old Men, mimo że to jest ewidentnie nie jest fryzura Antona Chigurha. Muszę powiedzieć, że na razie obrazki mnie zaskakują. Tak, Koralina też to nie jest. Sean Penn. Nie pamiętam, jak się nazywa film z Seanem Pennem, gdzie on strzela. Two Guns. O, The Gunman może być. Dobra. Uuu. Przypadkiem się pojawiło, bo pisałem słowo gun i rzeczywiście to jest <clears throat> Sean Penn w takiej roli typu Liam Neeson. dwa tysiące czwarty rok, dwudziestego trzeciego stycznia, pięć najlepiej zarabiających filmów. Mamy informacje o wynikach finansowych i możemy kupować podpowiedzi dotyczące samego składu osobowego filmu. Więc zacznijmy od reżyserów. Eric Bress i Maki, Maki Gruber. Podejrzewam, że animacja. O nie, science fiction i thriller. Hmm. Ashton Kutcher. Czy to jest efekt motyla? Nie, bo wcześniej szybciej wyszedł, nie? A jednak jest, okej, okej. Universal, pięćdziesiąt trzy miliony. Ben Stiller. Okej. I Jennifer Aniston, gdzie Along Came Polly.
DreamWorks. siedem milionów. W każdej historii o miłości jest miejsce tylko dla jednego głównego bohatera, Kate Bosworth i Topher Grace, Josh Duhamel. O, reżyseruje Robert Luketic, reżyser filmu Legalna Blondynka. Absolutnie nie mam pojęcia. Win a Date with Tad Hamilton. Widzę, że jest nieźle zmyślony tytuł. <laughs> I, młoda, I tą dziewczyną jest Kate Bosworth, no to też mało wiarygodne, a gwiazdą jest Josh Duhamel. Jesteśmy w bardzo w dwa tysiące czwartym roku. Obecnie znany z udzielania wywiadów o tym, jak dobrze żyje mu się na, w, w rolniczy, ag- agrykulturalny sposób. Sony Pictures, czterdzieści osiem milionów. Reżyseruje Tim Burton. To nie jest chyba Planeta Małp. Big Fish może? Nie, nie Big Fish in Begonia, tego nie chcemy. Tak jest. <clears throat> To jest ten Burton, którego nie widziałem jeszcze, a gdzieś przemiknęły mi komentarze, że jest mocno niedoceniany. New Line, trzysta trzydzieści milionów. Nie będzie triumfu bez porażki, nie będzie zwycięstwa bez cierpienia i wolności bez ofiary. Reżyseruje Peter Jackson, co oznaczałoby tak, jeśli to jest od sześciu tygodni z dwa tysiące trzeciego roku, to musi być Powrót Króla. Ile ten film? O, miliard, na stumilionowym budżecie. Czyli tam New Line zainwestowało trzysta milionów w całą serię, ale widać ewidentnie, że się zwróciło. Cine to Nerdu. Mamy szesnaście podpowiedzi i pięć tytułów filmowych do rozpoznania. Podpowiedzi przedstawiamy tak, żeby cztery znalazły się w rzędzie albo w kolumnie, dotyczyły jednego filmu i wtedy ten film pojawi się tutaj na kolorowych paskach. I już od razu chcę zrobić, ma skomplikowaną relację z J K Simmonsem ze względu na to, że chcę film Whiplash ułożyć. Relives the Same Day, Andy Samberg, to by pasowało. <clears throat> Kristen Wiig dates a police officer, to na pewno. Ojej, is a baker, ok, tu musimy to wszystko do, do Kristen Wiig przestawić. Andy Samberg jest na weselu, jest J K Simmons, to to jest właśnie film mm, L A, y, Palm Springs.
I ostatni będzie Bill Murray, albo raczej dwa ostatnie, Bill Murray w Dniu Świstaka i e, Popstar Never Stop Never Stopping. Dobra komedia. Widziana przez bardzo niewielu ludzi. Przynajmniej w trakcie jak wychodziła i ludzie nie, nie poszli na nią do kina i duży błąd. <clears throat> Teraz mamy szesnaście tytułów filmowych i pięć motywów, które je łączą. I na razie jakby motywy mogą być bardzo różne, więc najpierw spróbujmy domyślić się jakiegoś i potem będziemy szukać, czy są połączone, bo zdarzają się, a czasami są po prostu kompletnie różne. Johna Turturro teoretycznie widzę. Tylko problem jest taki, że... A, w Batmanie był na pewno. <clears throat> Malcolm X. Reżyseria... Na pewno chcę zrobić reżyserię Spike'a Lee. Adam Driver. <clears throat> I Ed Wood, Gandhi i Malcolm X i Napoleon o figurach historycznych. To nie wiem tego ostatniego. Aha, amerykańskie remake'i koreańskiego kina. Dobrze. Oldboy tak, to znany Bong, e, Bong Joon-ho. Nie, Park Chan-wook, przepraszam. Tak, Park Chan-wook. Przechodzimy do Daily Burgle. Mamy dziewięć słów, które zabraniają nam wejścia do skarbca. Te słowa możemy, możemy je otworzyć, jeśli zgadniemy tytuły filmów, w których te słowa znajdują się w opisie fabuły. Jak wpiszemy jakiś tytuł, będzie sprawdzany opis fabuły, będzie wyciągane słowo i zaznaczone na zielono, jeśli ono się w nim pojawi. I następujące są słowa. Pościg, ucieczka, rodzina, babcia, król, góra, bogaty, podziemie i e, żmija. Literally don't know. Mitchells versus The Machines. Ok, udało się cztery. To to jest całkiem niezły rezultat, jak widzieliśmy po wczoraj. Grandmother King, Underground Viper. E, spróbujmy Kill Bill. Ok, tylko Viper. Babcia. Hmm. Nie wiem, wpiszę Missus Doubtfire, ale wątpię, żeby tutaj...
Underground. Rich i King. Wolf of Wall Street. Ok, tylko to. <clears throat> King Underground. Dobra, zróbmy Midnight Meat Train. Ok, przynajmniej to. Jeszcze dwie próby na dwa, dwa słowa. Nie mogę, nie mogę sobie przypomnieć żadnego filmu, gdzie babcia odgrywa rolę. Grandmother. Spróbujmy Little Miss Sunshine, mimo że tam ewidentnie jest tylko dziadek. Masakra. Nie, ostatnio nie mogę się włamać do tego skarbca. Fast and Furious Tokyo Drift. I, i gdzie jest Grandma? Okej, okay, Takashi Gran, Takashi Grandmother, Hereditary, Holes. Ojej, dużo było takich, które można było trafić. Nie, nie mam, nie jestem, moje frequency ewidentnie nie jest zgrane z tym quizem jeszcze. Movie Words dwadzieścia pięć, cztery tytuły. Każdy z nich są, mam dziesięć słów do wykorzystania i trzeba ułożyć cztery tytuły, które mają odpowiednio jedno słowo, dwa słowa, trzy słowa i cztery słowa. Notting Hill od razu podoba mi się jako dwusłowne. Hook jest jednosłowny. Something, podoba mi się Something to Talk About. Przynajmniej ma, ma sens, wydaje mi się. I I Love Trouble będzie ostatnie. Okay. dziesięć na dziesięć. I dzisiaj w ramach tego randomowego quizu rozwiązujemy filmy z Disneya, mimo że widzimy Pixar, ale Pixar należy do Disneya, w których istnieje scena po napisach i musimy rozpoznać, co to jest za film. No i podejrzewam, że tutaj mamy auta. Czy to są Incredibles? Kurde, rozpoznaję tego gościa i, te, i, i że tę scenę właśnie jak patrzył na gadki, ale to nie może być Despicable Me, bo to nie jest Disney. Bo chyba nie. Dobra, zostawiamy, jedziemy dalej. <laughs> Wall-E. <clears throat> Chomiki. O, ludzie. Mulan? To będzie Hercules. Nie? A, przepraszam, Hunchback of Notre Dame. No, wystarczyło, że wpisałem samo Hunchback. Tu też będę za każdym razem wpisywał Mulan.
Czego tego nie rozpoznaję? Dobra, to jest akurat znany z filmu Moana. To jest ziomek z Frozen. Tutaj jest Wreck-It Ralph z drugiej części. Brother Bear i Frozen, ale drugie. I zobaczmy, z czego to jest. Big Hero six, ok, ma to sens. Bolt, tego mi się nie domyślił. Wish nie widziałem, więc nie znam. I Winnie the Pooh, ok, nie wiem, kim jest ten, ten troll, ale należy do stumilowego lasu prawdopodobnie. Dobrze, dziękuję bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Zapraszam do słuchania podcastu Kwarta Kina, gdzie nadajemy o filmach, które wychodzą w maju. I my widzimy się jutro. Pa!